Siema, siema, dzisiaj zobaczymy, ile do, będę miał rzeczy na box P V P w godzinę. Ym, na serwerze elcartel, elcartel kropka G G. Ym, mam tutaj licznik i no. W ogóle czemu mi się to powiększa? Dobra. Ym, ogólnie tu jest jeszcze box P V P i K-Wars, ale my będziemy dzisiaj się skupiać na box P V P, więc klikniemy w box P V P. Ja ogólnie już tu mam jakieś itemy i pieniądze, więc po prostu oddam komuś. E, to było... E, jak tak będę się nazywa? E, X-Pay. E, no jeszcze seta zdejmiemy. No właśnie, Pay i jeden kropka trzy osiem. A, jeszcze najpierw, najpierw e, nazwa osoby. To nie wiem, dajmy losowej osobie jeden kropka trzy osiem. Dobra. I chyba tak, o, nie mogę wywalić tych itemów. No, więc pójdziemy na bezpieczną, bezpieczną strefę i wywalimy to. No dobra, to weźmy sobie kit gracza, jak to wszystko wywaliłem i level zero, okej. No dobra, tu można nawet będzie się później klepać, nie? Ale dobra, chodźmy do s-, bezpiecznej strefy. Tutaj mamy. Kliknę. Dobra, mamy tu jakieś iron, ale pójdźmy sobie na emeraldy, bo chyba najbardziej opłacalne są. No więc... No, trochę już zarobiłem, mam czterdzieści jeden groszy, ale to mi starczy już na nowy kilo, na level pierwszy, więc sobie kupimy. Yy, no, aha, już od razu mi wszystko znikło. Yy, chyba teraz golda się najlepiej, no bo patrzcie, jak szybko, pa. Pa to. Już mega szybko lata to. No więc gold jest opłacalny, opłacalny jest. Oj. Dobra. No więc zbierajmy sobie. O kurde. Dobra, k-, kupmy sobie kolejne ulepszenie na kilof i zbierajmy dalej. No patrzcie, jak to szybko lata. Pa. Te rudy najlepiej się zbiera, bo te bloki. Te nas sprawdźmy na emeraldach, a teraz na, na blokach? Nie. Na ironach. A na gold. A nie, na tym goldzie byłem. No to sprawdźmy, czy na tym jest szybciej, czy na tym. Nie, zdecydowanie iron, zdecydowanie, zdecydowanie. Dobra, mamy już na kolejny y, upgrade tego kilofa, więc y, weźmiemy. Ale jeszcze pójdziemy najpierw może zaraz na spawn, ale najpierw sobie ulepszymy. No i zaraz sobie pójdziemy na spawn, bo jeszcze tam nic nie patrzyłem, więc no. Mamy już... Dobra, mamy już siódmą minutę i patrzcie, jaki mam dosłownie słaby set, więc warto by sobie było ulepszyć set, a mamy kilof już na siedemset, więc kupmy sobie set. Chyba będzie nawet idealnie na wszystko. Tak, idealnie. Mamy już dobry dość set, więc git. Zbieramy dalej.
No w ogóle już iron się opłaca. Ej, w ogóle to jest drewno, nie wiedziałem. Yo, a nie dostaliśmy siekierki na start. Yo. Dobra. Ej, co jest na czacie? Jakiś ofiarował jeden skrab mutacji. No więc możemy sobie teraz ulepszyć już yy, kolejny raz, bo już mam dwa Ziko i chyba na... No, no właśnie, na połowę seta mi starczy. Mamy już trochę lepszy set i myślę, że możemy zbierać dalej, bo dużo już zarabiam. O, dobra, widzimy, że ktoś kupił jakąś rangę. Dobra. Yy, no, więc mamy takiego seta już. W ogóle co to za muzyka? Dobra, e, chodźmy sobie na spawna, bo jeszcze tam nic nie widziałem. No, kurde, spawn. Dobra, okej. Co pięć sekund jest teraz limit, nie było wtedy, nie, nie, nie było tego. Dobra, chodźmy sobie, zobaczmy może, y, co tutaj jest. Sklep za czas. Ja tu już mam jakieś trzy godziny, bo to grałem, no ale nieważne. Yy, Okej, i tak na mnie nic nie stać. Miałem tam jakieś zadanie, tam były topki. Tutaj chyba jest portal na P V P, ale nie, nie idziemy. Mam słaby secik jeszcze. Tutaj mamy rynek. Okej, okej, okej. Jakieś... Ten, a co to jest właśnie ten skrawek mutacji, coś było na tym czacie. Ciekawe, ciekawe. Nie wiem, może coś coś daje? Może to jest takie jak na tym, na mieczach się daje. O, mutację, zobaczmy. Dobra, zobaczmy. Toksyny. O tak, to jest takie coś. To są takie ulepszenia na miecze, w sensie na jakieś rzeczy. Okej, fajne. Item shop. No, ogólnie fajne, fajne. Jakiś... Okej, to też chyba właśnie ten demacie ktoś tam wkładał do tego. Nie wiem. Okej, dalej mamy jeszcze tutaj daily y, nagrodę. Odbierzmy sobie. O, rzadka skrzynia, to chyba lepsze niż zwykła, więc otwórzmy. Dobra, zamykam oczy. Zobaczmy, co nam wydropnie. Dobra, otwieram. Klata jakaś. Ej, dwunastka! Yo! Ej, nice, akurat seta mam słabego, więc dobrze. Tutaj zadania. Tutaj mamy już golda też wykopanego. No ale nie będę tych zadań chyba też robił żadnych. Więc nie ma różnicy. Okej, tutaj mamy jakiś weterana. Okej. I strefa F K S, ja chyba tam wejdę, więc na razie pa. Dobra, wracam z tego A F K Zone'a i dostałem jeden zwykły klucz, tylko t-, siedziałem tutaj dziesięć minut, więc mam już trzydziestą minutę. Ym, bo co pięć minut daję klucz i dopiero za drugą szansą, za drugą próbą, dobra. Uwaga, co da? Drobus! Ej, mocne! Dobra, wsta-, wystawmy sobie na tym na Axel i może ktoś to kupi, może my będziemy mogli ulepszać, y, nasze rzeczy. Na przykład, nie wiem ile to jest warte, więc dajmy tak sto dwadzieścia pięć, taka idealna będzie cena.
No, więc napiszmy jeszcze na czacie. Boże, źle napisałem boost. No, więc napiszmy sobie na czacie. I może ktoś od razu kupi, więc no. No nie umiem pisać boost. Na tanio, no aha, bo, ach, Boże, nie umiem czytać. No, więc poczekajmy, aż ktoś kupi. Może trzeba będzie chwilę czekać. O, o ktoś, ktoś kupił od razu. Yo. Mamy sto dwadzieścia pięć hajsu. Ja cię. Dobra, to chyba se ulepszamy. Ale chyba sam kill off, no. I seta dalej. Jo, już mam kolejną główkę. Jakiegoś slajma. Klaty już mam szesnastkę. Siedemnastkę. Yo. Jaki ja mam w ogóle level kill offa? Szesnastkę. Ciekawe jak to kopię teraz. Dobra, sprawdźmy. Uwaga. Ja cię. Ja dosłownie raz kliknę w jedną rzecz. No. I dosłownie już jest. Dobra, potrzebuję trzydzieści dwa do następnego kilofa, okej. Okej, okej. Pozbierajmy sobie. Już tak szybko w ogóle, patrzcie. Tak szybko to leci już, że normalnie, nie wiem, no mega szybko. Opłacalne jest jakby zbieranie irona, ale nie wiem, czy zaraz wejść na golda, bo gold też jest mega opłacalny. Więc chyba sobie zaraz pójdziemy na golda. Pozbierajmy sobie jeszcze chwilę iron. Mamy już pięć ziko zaraz. Ale patrzcie, jak to szybko leci. Zarabiam pięć na minutę. O, emerald, ej, emeraldy też szybko lecą strasznie. A sprawdźmy te bloki może jeszcze. Patrz, raz kliknę. Raz kliknę. A tutaj? Raz kliknę. Ja tylko raz klikam. Nie przytrzymuję myszki. Raz klikam. No to chyba gold jest najbardziej opłacalny. Więc sobie pokopiemy golda. I no. O, reset to jest chyba co minuta, więc opłacalne. E, Okej. Pozbier- w ogóle... Aha, bo myślałem, że... Dobra, nieważne, bo myślałem, że jest jakiś ten, jest jakaś taka specjalna jakaś ranga, to był tylko ten właściciel. Pozdrawiam. No i też poz- y, Polecam wam wejść na L K, Boże, nie umiem tego wymawiać, elcartel kropka g g i też na Discorda elcartel kropka d c, d c kropka elcartel kropka g g, no. Tak na wyszukiwarce możecie sobie wpisać. No i też dam link w tym w opisie. No. Następny możemy zrobić film z Skywarsu, bo też fajne są tu Skywarsy. I nowe tryby też podobno będą niedługo. Zbierałem już sześćdziesiąt jeden hajsu. Mogę sobie już ulepszyć i seta, i kilof. I no, zaraz się chyba będę klepał, ale może nie w tym secie, tylko w strobym. Ale patrzcie, jak już mam główkę. Helm, helm rycerza. Hełm. No, więc idziemy chyba dalej kopać, bo no, co innego tutaj robić. Ale patrzcie, na jednego klika tutaj leci. No, mamy, no, mamy już czterdziestą minutę i mamy jeszcze dwadzieścia minut, więc chyba najpierw ulepszymy sobie kilof, jak jeszcze do, możemy, no możemy, i ulepszymy sobie przynajmniej seta. I no, ym, rzeczy, które mam, miałem na końcu, yy, zostawię w Ender Chestie i wam po prostu pokażę, bo w, no, no, więc po prostu tak zrobimy. Nie wiem, kurde, kurde mi się odpaliło. Chciałem usunąć czat. No, więc po raz kolejny pójdźmy sobie ulepszyć teraz może mieczyk, bo mieczyka też w ogóle nie ulepszałem, więc tak do maksa, ile się da ten mieczyk, na ile mi starczy i to co mi starczy. Dobra, mam czternastkę, okej, okej. Jest git, jest git. Pójdźmy sobie na spawna. No, więc chodźmy sobie może na tą linię. Zobaczymy, jakie są tam w ogóle rzeczy. E, no bo jeszcze tutaj nie byłem. Okej, ludzi żadnych tutaj nie widzę. Okej, e, tutaj biłem się z chłopem, ale gram na zerówce. Z setem zerówką. No, więc się dalej pobijemy. O, tutaj są jakieś chłopy. <coughs> Dobra, atakujemy. Nie, to jest jakiś słaby Fortnite Battle Pass. Jak on ma pas? Okej. O, dwa, jest, zabiłem. dwanaście plus punktów. I tu jeszcze był jakiś Steve. Ej, nie, zginę, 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 zginę. Kurde. Ale dobra, zerówka to jest tylko, a dostaję minus jeden punkt. Punktów. Okej. Pójdźmy sobie jeszcze raz z tą zerówką.
Okej, poklepmy się. O, ten Steve'o. Ten Steve'o jest słaby. Ale ja też jakiś super dobry nie jestem. Nie, no to jest dwa na jeden. A i w ogóle wam nie mówiłem, spotkałem chłopa, z którym mam sojusz i się będę z, jakby razem z nim bił. Jakby nie, że przeciwko sobie, tylko jakby będę się z nim bił. No, więc... Yy, no. Zejdźmy sobie na dół, ale tutaj bardziej już potrzebowałbym elytry. I nie wiem, czy jest fall damage, czy on coś dostał. Je, jest, dobra. E, więc zobaczmy. Czy kto z... Dobra, ora, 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 ora. No chodź tu, chciałeś się bić. Aha, bo to nie trzeba jeść. Tutaj samo się regeneruje życie. Dobra, dawaj, chłopie. No chodź, chodź. Chodź, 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 chodź tu. No chodź tu. Co się teraz boisz? Ale kryty, ale kryty. Jest. Janusz. Okej. Nara, Janusz. Ta zerówka jest mega opłacalna, ona jest dobra. No. No więc teraz yy, wyłączymy te, te mo, replay moda zapaliłem. Przypadek. Yy, no i mamy już za trzydzieści sekund będzie już godzina, więc to, co nam się uda wykopać, to wykopiemy. Dobra. Kurde, zapomniałem. Ja przecież nie mam zerówki. Przecież ja mam zerówkę. Kurde, zapomniałem. I ogólnie to trochę sobie podlepszy-, podlepszyłem te itemy, bo chciałem po prostu szybciej to zrobić. Więc te itemy, co tutaj są, to te, co, te, które z-, z-, zarobiłem z wami, no to tak. Tutaj był kilof. Kurde, cały set muszę znaleźć. Tutaj mam zerówkę, dwu-, dwudziestkę prawie całego seta takiego. Tylko z klatą się chyba wywaliłem, bo nie zauważyłem, że mam. No to yy, od dwudziestu do piętnastu set, a mieczek był dalej czternastka, kilof był dwadzieścia cztery chyba też. Jak go tutaj znajdę. Ale najpierw sobie zobaczę tego seta. Tak, to był mój cały set. Czyli tutaj tak. dwadzieścia jeden, a nie, z klatą się nie wywaliłem. Myślałem, że się wcześniej wywaliłem, ale miałem też taką drugą. Z nią się wywaliłem. No i miecz szesnastka, a kilof miałem dwadzieścia sześć, to ja chyba powiedziałem dwadzieścia pięć.
No, więc yy, takie rzeczy udało mi się zdobyć w godzinę. Wbijcie na ten serwer i powiedzcie mi, jakie wy zdobyliście rzeczy w właśnie godzinę, jak w ogóle będzie się wam chciało. No, więc to chyba tyle na dziś. Yy, widzimy się w kolejnym odcinku, a ja yy, no, życzę wam miłego dnienka i na razie. Pa.